Na zadanie. To nie jest bardzo. Ale ciężko się traf. O, skończyły mi się.
Zostaw mnie, włączam live'a. Muszę dać tutaj mikrofon, bo nie będę przeszkadzać. Okej, jest live.
Okej, jest live.
Ja sobie wyciszę.
Usłyszałem.
Wyciszę tego.
Mam nadzieję, że nie wyjdziesz. Ale ci tak dosłownie zostało. Do góry jeszcze się
O nie, nie dałem, o nie, nie dałem grafiki. Więc siul, życie. O nie, nie dałem, o nie, nie dałem grafiki. Więc siul, życie.
Nie, to jest 7. Nie no, teraz ty nie wyjdziesz.
Do wszystkich chyba wysłałem. Mikrofon dalej, bo coś mnie chyba głośno słychać.
Do wszystkich chyba wysłałem mikrofon dalej, bo coś mnie chyba.
Możesz mnie stąd wypuścić.
Możesz mnie stąd wypuścić.
Wyjdź.
Nie, ale masz mnie nie bić.
<laughs> Ja nie wiem, jak cię wypuścić stąd. To jest taka ogromna państwo.
Ale masz mnie nie bić.
Skumamy to. Skuba. Co?
Ha!
Tu, tu, turu.
No jeszcze ty... No czemu takie lagi nagle? Co ja włączone?
Eee,
No tnij się, nie jestem przygotowany, bo mi musieliśmy zrobić trapa.
<laughs> Jakiego?
No tnij się, nie jestem przygotowany, bo mi musieliśmy zrobić trapa.
Przeogromny różowy trap. Nie ma co żadnego trapa.
No wcale mi nie zrobiłeś.
Gdzie ty widzisz trapa?
No ja PD te szkielety.
Ja też mam
Siema, Zawi.
Ja miecz. Nie.
Dasz mi dać fory. No i mówiłem coś, dasz mi fory.
Coś ja.
Dasz mi dać fory. No i mówiłem coś, dasz mi fory.
Masz tutaj. Nie, nie tu. No, robię ci magazyn dla twoich itemów. No nie, ja ci robię magazyn.
No ja pidisz te szkielety.
Ja ci robię magazyn. Masz, tutaj masz itemy dla Magazyn ci zrobię.
Ja pidisz te szkielety. No, czemu mam takie FPS-y niskie?
Ej, spokali mnie do ciebie.
Ja mam takie FPS-y niskie, że to jest hit, nie wiem przez co.
Live'a.
Nie, nie przez live'a. Wczoraj miałem live'a i miałem większe FPS-y.
Na Sigmie grałeś?
Nie, nie przez live'a. Wczoraj miałem live'a i miałem większe FPS-y.
Robię żelazo.
Ja grałem na tym samym serwerze, tylko przez chwilę grałem. Znaczy nie, w sumie pół godziny grałem.
Na tym samym serwerze.
No, nie poć z podsłuchu.
Znaczy nie, w sumie pół godziny grałem.
Ja te szkielety zabijam.
Nie poć z podsłuchu.
Ja sobie mogę jabłko jeść i być szybki. Jest.
A ty nie się pocisz jak jakiś pięciolatek, który wczoraj się pocił. Na krystalach i na wszystkim.
A ty nie się pocisz jak jakiś pięciolatek, który wczoraj się pocił. Na krystalach i na wszystkim.
No weź te szkielety wywal.
Powiedz mi coś.
No weź te szkielety wywal.
O ja.
No ja mam tak niskie FPS, mam 20 FPS-ów.
W ogóle jesteś na boku.
Wczoraj miałem 100 FPS-ów, jak nie więcej. Na live jeszcze.
Ciebie nic nie zadaję dosłownie.
Wczoraj miałem 100 FPS-ów, jak nie więcej. Na live jeszcze. No wywalaj! Z tym dzieckiem pieprzonym poci jak pięciolatek.
No wywalaj!
Bo umiem grać.
No nie! Jeszcze mnie perła tepa tam, gdzie nie powinna!
Tak.
No nie! Jeszcze mnie perła tepa tam, gdzie nie powinna!
Spoko. Red. Spoko. Sterydy, sterydy.
No Zjadłem koksa, przysięgam, że go zjadłem!
Am.
Jakiś pocuch walony, nie gram z tą, opuszczam party.
Kosmetyk.
Zjadłem.
Zmiana lobby, własny
Jakiś posłuch walony, nie gram z tą, opuszczam party.
Pocz jak jakieś dziecko.
No o to chodzi.
No właśnie nie!
Pocz jak jakieś dziecko.
Co mam się gapić na siebie, stać w miejscu, żebyś mnie zabił?
Właśnie nie!
Nie działa.
Idiota idiotą zostanie. Jeszcze mnie wywaliło pewnie.
Idiota idiotą zostanie. Jeszcze mnie wywaliło pewnie.
Nie.
Czemu tutaj nikt nie ma party?
No bo cię nie lubią.
O, tutaj ktoś ma.
Ja PD z Ironem, który zniknął jeszcze gdzieś.
Zapraszam do party.
Ja PD z Ironem, który zniknął jeszcze gdzieś.
Gramy Rocket League.
No chłop mnie bije jak ma lagi. Nie, to jest super, nie?
Budujemy.
No chłop mnie bije jak ma lagi. Nie, to jest super, nie?
To jest ten cały serwer.
Dobra,
No chłop ma lagi, mnie dał do łeba, nie. Jest taki scam.
Serwer?
Jak ja mam lagi, to oczywiście, że ja zginę, ale jak on ma lagi, to możemy bić.
Taki scam. Jak ja mam lagi, to oczywiście, że ja zginę, ale jak on ma lagi, to możemy bić.
Na krystale się bawię.
Kuźwa! Nie wiem przy sobie.
Nie.
Wali się serwer, zaraz ten anarchia.
To w sumie sobie możemy iść.
Wali się serwer, zaraz ten anarchia.
No nie mogę krystałów ustawić.
XD, XD. XD, ale się, nie wiem. Jakieś dziecko się pochwalił teraz.
XD, ale się, nie wiem.
Ile masz tam egoistów?
Jakieś dziecko się pochwalił teraz.
Grają są egoiści czy co?
Dziecko gra jakieś, które się pochwaliło, że umie zrobić łotera z drzewa. Z obrotem.
Mogę!
Dziecko gra jakieś, które się pochwaliło, że umie zrobić łotera z drzewa.
No chyba ma 11 lat max.
Jak nie mniej.
Obrotem.
Albo 12, no to
Jak nie mniej.
No wybij mnie tym wing charge'em. No ja PD.
No
Ja PD! Ja do niego nie idę, jak się wali. Śmieć.
Ja PD!
Jest, wygrałem!
Ja do niego nie idę, niech się wywali.
Co to za jakieś niewybalansowane te? Kurde, balansować to chyba. Ja chyba na Mejsika gram. Pierwsza od Mejsa.
Ja się z dzieckiem jakimś biję, które daje ci łeba, jak spieprzasz.
O kurde, ale jest dobry.
Ja się z dzieckiem jakimś biję, które daje ci łeba, jak spieprzasz.
<coughs> Przepraszam za Kastiego. O nie, muszę oddalić, bo aż się odbiło echo.
Przepraszam za... O nie, muszę oddalić, bo aż się odbiło echo.
No chłop już ucieka.
Chłop już ucieka.
On na EAC gra. O kurde. Dobra.
<laughs> Sorry, sorry. Zrobił taki błąd, że to jest hit. Sorry, Zawi.
Sorry, sorry. Zrobił taki błąd, że to jest hit.
Nie mogłem się powstrzymać. Wybacz.
Nie mogę się powstrzymać.
Ej, ty masz 45 subów.
No wiem, już dawno.
Wybacz.
<laughs> Bo ty na igrzyskach.
No ja na igrzyskach, ja lubię igrzyska.
No wiem, już dawno.
Co ty masz za mody?
No ja na igrzyskach, ja lubię igrzyska.
Te co ty?
No tak, kurwa. Minimapa i po lewej jeszcze są.
Miniapa? Nie wiem po co mam, zapomniałem.
Co ty?
Co odebrać?
Miniapa? Nie wiem po co mam, zapomniałem.
Nie wiem, czy nie dołączyć do któregoś klubu. Na krystalki. Na krystalki.
Nie, na krystale nie, ja wczoraj grałem na krystale i nawet jak chłop bez rangi mnie zabił. Widać, bo on praktycznie nie ogarniał, ale mnie zabił jakoś.
Na krystale i nawet chłop bez rangi mnie zabił.
O cholera jasna.
Widać, bo on praktycznie nie ogarniał, ale mnie zabił jakoś.
No właśnie, to takie jest paroda. O, ale szybko go zabiłem, ty, ale klip teraz będzie z tego.
O cholera.
Robię mu klipa. <laughs> Robię mu klipa. I kusza strzela od drugiego gotowe.
Czy jak
Ja PD, on cały czas tego toporu używa jak jakieś dziecko spieprzone.
będę miał lepszy, jak będę miał lepszy.
No użyj tego łuku!
Cały czas tego toporu używa jak jakieś dziecko spieprzone.
Przepraszam. O kurde.
No użyj tego łuku!
Na Mace'a na Mace'a.
Przepraszam.
Czekaj.
O kurde.
Klepsy. Nie będę tego czy to? Ani komentował. Co ty robisz? Stary! Stary! Tak się nie gra na miejsce. Elytro! Serio, elytro grasz. Ale bez ściągania klaty jeszcze pewnie walisz. Tak to działa. <laughs> Zamiast perłę podkroczył.
XD.
Spokojnie, uspokój się. Nie uciekaj z
XD.
Spokojnie. Spokojnie. Proszę. Nie panikuj. Ten chłop jakiś panikuje co chwilę.
A mi jakieś dziecko robi.
On jakieś dziecko robi.
Dobra. O kurde! Ale traf! Bum! Bum! Kurde, man. Jest, nie trafił mnie.
No na co ty grasz?
Ja! Mace. Bo ja gram bez elytra, przejechał na elytrę i nawet mi ściągnął klatę.
No na co ty grasz?
Go zabił tak bez klatki.
Dziecko.
Nie umiesz
Użyj tego łuku, śmieciu.
O, dobrze teraz zrobił. Przecież dobrze.
Dziecko.
Umiesz. Wierz siebie. Ja. O hell no.
Zem koksa.
Agresywnie gra. O hell no, no hell no.
Zemkoksa.
On mnie z miecza bije. Po co ty mnie z miecza bijesz?
Totem!
Totem? Nie wiem, po co mnie ten.
Pozdro.
Okej, może być w sumie. No, czemu tak nisko się wybijasz, chłopie?
Pozdro.
Nie wiem, czy ty ogarniasz, czy nie ogarniasz. Czy on tak losowo se klika? No podkuj się.
No użyj tego łuku, śmieciu. <clears throat>
No Użyj tego śmieciu.
Gdzie on? A tu jest. Jest, trafiłem go. Tylko ja na elitry nie gram, bo ja bym musiał perły sobie zmienić. Ja na shielda gram. Ej, bo mi się ulepszarki skończyły.
PD, on tak nadużywa tego toporu, że to jest hit.
No chodź już w końcu.
PD, on tak nadużywa tego toporu, że to jest hit.
Spokojnie, spokojnie, stary, sorry, nie, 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 nie rób tego. Ja.
Koksa zjadł XD.
Koksa zjadł XD.
Znaczy ja zadałem wcześniej w sumie, ale no. Niby taki dobry.
Znaczy ja zjadłem wcześniej w sumie, ale no.
Ma strategię, ja
Niby taki dobry.
O kurde, za border wpadł, biedny! Ale wydostał się jakoś. On już nie ma tego. Teraz ma shielda będzie grał. Wywal go. Dobra, nie wolno, nie wolno. Nie uciekaj mi! Nie przedłużaj.
Właśnie, nie przedłużaj.
Bo to jest zabawa.
No jak on tego toporu nadużywa, to jest hit.
No jak on tego toporu nadużywa, to jest hit.
Hit? Hit.
No hit! Co 5 sekund go używa, jeszcze Nemosa mi zrobił!
No hit! Co 5 sekund go używa, jeszcze Nemosa mi zrobił!
Śmieć jakiś, kuźwa. Jakiś pięciolatek, nie gram.
Co to jest za same słuchawki?
Śmieć jakiś, kuźwa. Jakiś pięciolatek, nie gram.
Koks. Dalej za mną. Ja chyba Angel znowu na Tylko nikt nie gra. O! Nie! Irona mam! Ja nie mogę. On już od razu zaczyna. Jeszcze na odpale jest, na odpale jest, na odpale jest.
Ja mam golda! Haha!
O fuck.
Ja mam golda! Haha!
To miałeś cheatera?
To miałeś cheatera?
Tak, ale prawie go zabiłem na autototemie.
<coughs> Aż tak?
No, on nie umiał perły rzucić. Kryształowa mu nie działała, bo był
Aż tak?
Bo był krysztalowy, no on tylko
No jak chłop krytuje.
full boxa mi zrobił. Na krystalach jak coś. O, wywaliło mi neta.
No jak chłop krytuje.
To dobrze.
Nie wiem, na Discordzie normalnie jest, ale...
No to jest zbugowane na Discordzie, jak ci zlaguje, to musisz chwilę poczekać. No i jakim premię zabił, jak ja miałem 2 HP.
Jak ci zlaguje?
A diamentowy miecz nie zadaje 2 HP w diamentowym secie enchantowanym jakimś.
No jakim premię zabił, jak ja miałem 2 HP. A diamentowy miecz nie zadaje 2 HP.
Jeszcze mnie waliło. I restart jest.
A.
Dobra, to idę na bloka.
No i restart jest.
Ja to kupiłem odcinek, a dobra.
Dobra, to idę na bloka.
Siema.
Nagrodę odebrać na
A powiedzcie mi, czy piosenka, czy muzyka jest dobrze?
Siema. Powiedzcie mi, czy piosenka, czy muzyka jest dobrze.
Trzeba sobie nagrodę odebrać, bo... Kiedy mogę?
Jezu, ale na spawnie lagi.
Na tym trybie kalendarz potwierdź.
Jezu, ale na spawnie lagi.
Otrzymujesz jeden advent.
No i cieszy mnie to. Chwilę muszę zrobić jedną rzecz.
No i cieszę.
O kurde!
Chwilę muszę zrobić jedną rzecz.
Za 5 poprawnych dostajesz fuks dropu i antyczną skrzynię.
Bo nie mam tego.
Dwa skrzydła Ikara dostałem!
Chwila. <coughs>
Ej, mam 6.
Bo nie mam tego.
Tak, zapraszam. Aha, aha.
Chwila.
Sorry.
Jest ekonomię czy co?
Sorry.
Jak ty kaszlesz? Kupiłem
No co tam?
Zamknij się, bo cię nikt nie lubi, bo jesteś
No właśnie nie wiem, bo ja nic nie wiem. Ja nie byłem tylko na bloku.
Właśnie nie wiem, bo ja nic nie wiem. Ja nie byłem tylko na bloku.
bo jesteś by będę by Zamknij dalej. Ja jestem na wyspie. To też się wybrać.
Kupię. To ja. No cebula.
A po co budujecie wyspy z kupami?
A po co budujecie wyspy z kupami?
Co? Czemu on teraz wraca? Budujemy takie wyspy z kupami. Ale ceny się tak zmienią, że ja bym już na nie wszedł. Nie opłaca się, zaufaj mi. Ja wiem, jak to działa i jak ja mam skuter, muszę co chwilę wymieniać klaty mi się tak. A mi się tak nie chce tego robić, nie?
Aha. No to chyba, że tak.
Aha.
Na setki one potrzebne setki.
To chyba, że tak.
Dobra. Niech ci będzie.
Niech ci będzie.
Ale mówię ci, że się nie opłaca.
Niech ci będzie.
Znaczy, opłaca się, tylko że jak ci się nie chce, to że nie możesz to.
Nie stać ciebie na lewie praktycznie, ale dobra.
Nie stać ciebie na lewie praktycznie, ale dobra.
Ja. Jest kawałek. Co z tego oneblocka ten? A, bo poziom generatora ten 100.
No bo kopałem.
5 minut kopałeś tyle.
Nie, więcej kopałem.
Nie, więcej kopałem.
Sam!
<coughs>
Darmowe sety ukośnik A.
Chwila już, tylko sobie Minecrafta włączę.
Chwila już, tylko sobie
Macie tam darmowe sety na ukośnik A.
Bo musiałem wersję zmienić.
Musiałem wersję zmienić.
Takie z chyba kalendarza, a nie, z tych prezentów otworzyłem i tak sobie chciałem. Potwierać mi się chciało.
Czas mi się zwykło jakiś kanał.
Ja to Ty, ale z Nedeminiomka chcę. Można sobie zarobić trochę.
O, dobra.
No dobra.
Obsydian to gówno. O, ktoś kupuje darmowe sety moje. Darmowe sety A.
Nie gadaj. Dobra, już myślałem, że mi zatnie
Nie gadaj, dobra, już myślałem, że mi zacznie
Darmowa siekiera A.
na tym początku.
na tym początku.
<coughs>
Kurde, ale sugarcane'a mam. Ja wszystko skąpuję. Żeby proszę coś tam.
Chwilę jeszcze już.
Ja sobie prezenty. O, Pik, siema Pik.
Chwilę jeszcze już.
Czekaj, tepnę go. Dobra, czekaj, tepę.
Aha! Wywalił Minecrafta, jak był włączony, mega.
Aha!
Siema.
Wywalił Minecrafta, jak był włączony, mega.
Jakim prawem? Nie wiem.
Co chcesz?
Jakim prawem? Nie wiem.
Dajesz mi coś? Co? A bo oni zmienili wersję! Dobra. A dobra, to w sumie się sprzeda na ten testy, bo ja mam syf. Dobra, dzięki, Piczek.
A Minecrafta wywalił, jak był włączony, jak byłem na serwerze, więc
A
Zapomniałem, że oni zmienili chyba
spoko.
Minecrafta wywalił, jak był włączony, jak byłem na serwerze, więc spoko.
wersję na Nie wiem, jak to wygląda, ale ładnie.
Jesteś głupi czy co?
Jesteś głupi czy co?
I dało bundle.
Pierwszego poziomu się nie opłaca. Drugi jeszcze okej, bo tam możesz dropnąć jakieś spawnery, sell wondera 100 razy. Ale <coughs> moim zdaniem trzecią się najbardziej opłaca.
Już tam. Ej, na serwerze, tak? Czy to specjalnie zrobiłem?
<clears throat>